Nikt nigdy nas nie zrozumie. Nie ma takiej nawet możliwości. To jest niemożliwe, żeby ktokolwiek, jakkolwiek mógł nas w pełni zrozumieć. Stąd też wynikają wszelkie nasze konflikty, nieporozumienia, kłótnie, spory. Nawet kiedy jesteśmy z jakąś osobą bardzo blisko, tak jak ja na przykład jestem z Agatką i wymieniamy się wieloma głębokimi myślami, staramy się opowiedzieć sobie jak najwięcej, wytłumaczyć to wszystko i tak dalej, to i tak widzę, że po prostu druga osoba nie jest zdolna nas zrozumieć, ponieważ nie jest nami. Te nasze pewne mechanizmy, przemyślenia, motywacje, intencje, generalnie ten nasz świat wewnętrzny jest wręcz nie do przekazania drugiej osobie. Nawet jeżeli ktoś pewnie by władał językiem w sposób bardzo elokwentny, obrazowy, chcący wytłumaczyć właśnie wszystkie najdrobniejsze niuanse, to i tak to ma się nijak do tego, jak my naprawdę to postrzegamy. I teraz widzisz, że my mamy w sobie jakieś takie trochę poczucie właśnie niezrozumienia, prawda? Staramy się i staramy wytłumaczyć mężowi, żonie, dzieciom, mamie, tacie, rodzinie generalnie, znajomym bliższym, dalszym, różne takie nasze rzeczy. I oni tam oczywiście czasem mówią, że nas rozumieją i w ogóle, ale no nie do końca. Po prostu nie do końca i też nad wyraz często z tego wynikają te wszelkie rozmaite spory. Bo my z naszej perspektywy, która po prostu jest tylko naszą perspektywą i zawsze będzie zawężona, staramy się przekonać kogoś innego, drugą stronę, drugą osobę do naszej perspektywy. No ale ta osoba jest po prostu w innej perspektywie. Czyli ma zupełnie inny punkt widzenia, inny punkt odniesienia. Teraz na przykład były też takie badania przeprowadzone dla sądów, też to już jest oczywiste, że kiedy na przykład dochodzi do pewnego wypadku i na miejscu było ileś tam osób i te ileś osób widziało ten jeden wypadek, ale każda osoba była ulokowana w innym miejscu, czasem nawet w tym samym miejscu były, ale po prostu miały inny stan wewnętrzny, myślały o czymś innym, miały inny poziom świadomości, my już o tym wiemy, tak? Mając inny poziom świadomości też już widzimy świat zupełnie inaczej i tak dalej. I każda ta osoba opisuje to zdarzenie w zupełnie inny sposób. Czasem nawet właśnie dochodzi do tego, że z jednej perspektywy wyglądało to tak, iż to na przykład ta osoba spowodowała wypadek, a z drugiej perspektywy zupełnie inna osoba spowodowała wypadek. Rozumiesz, jedno zdarzenie Wiele perspektyw, każde inne. I to samo jest z nami w każdej relacji. Więc tak naprawdę nie chodzi o to, widzisz, żebyśmy my chcieli kogokolwiek nakłonić czy przekonać do naszego zdania. To kompletnie nie o to chodzi, bo jeżeli w taki sposób podchodzimy do życia, to jest to przepis na konflikty, na ból, na cierpienie, na nieporozumienia, na taką ciągłą walkę z ludźmi. Zobacz, ile my się szamoczemy ze sobą, jak bardzo się szarpiemy, prawda? Bo według mnie jest tak i tak, ja tego męża, żonę po prostu muszę zmusić do tego mojego zdania, bo ja wiem, jaka jest prawda. No ja wiem. Ja. I dochodzi do tych sprzeczek. I teraz takie nastawienie po prostu nie ma końca. To się nigdy nie skończy i my do końca życia będziemy w konflikcie ze światem. I będziemy mieli poczucie, a że to świat nas nie rozumie. Marne to trochę życie, prawda? Więc w jaki sposób to zmienić, odczynić, sprawić, abyśmy my poczuli się w tym życiu lepiej, spokojniej? Tak naprawdę to najważniejsze jest to, żebyśmy my sami siebie zrozumieli. Żebyśmy poznali siebie. Takie kolokwialne słowo, które przecież jest już takie stare, ze starożytności podchodzi. Poznaj siebie, poznaj siebie. To chyba w Matrixie było, tak? Jak Neo poszedł do wyroczni. No być może. I jeżeli my poznamy siebie, swoje motywacje, swoje cele, jeżeli my odnowimy połączenie również z Bogiem, czy z głębszą naturą samych siebie, czy z duchem, czy z wyższą jaźnią, no różnie jest to opisywane, ale generalnie jeżeli my naprawdę sobie uświadomimy wiele rzeczy, które nas motywuje, kim jesteśmy, jeżeli poznamy swoje wady i zalety, no naprawdę tak wnikliwie przede wszystkim będziemy obserwować siebie, to my wcale nie będziemy oczekiwać od innych ludzi, żeby nas zrozumieli i nie będziemy na nich wymuszać. To nam odda czy zwróci bardzo dużo wewnętrznego spokoju. Bo właśnie taka ta nerwowość, taka ta frustracja wewnętrzna, takie poddenerwowanie wynika stąd, że my cały czas walczymy ze światem i z innymi ludźmi, a żeby coś im udowodnić, żeby coś im pokazać, no przede wszystkim, żeby postawić na swoim, prawda? A jeżeli ty z tego zrezygnujesz, ponieważ dojdziesz do tego rozumem, iż nie jesteś w stanie drugiego człowieka do niczego przekonać, ale ty będziesz miał swoje wartości, to ty wiesz, do czego dążysz i dlaczego chcesz tam dojść, to w pewnym sensie nie będą cię kompletnie interesować inni, ale też ci nie będą przeszkadzać. Wchodzisz w ten stan równowagi. Zostawiasz innych po prostu w spokoju. Odczepiasz się od innych. Przestajesz na innych wymuszać. A i tak robisz swoje. I dopiero wtedy zaczynasz odkrywać taką wewnętrzną spójność. Słuchaj, przecież to ty i tak masz robić coś w pewnym sensie oczywiście, w cudzysłowie, dla siebie, ponieważ bardzo często wiąże się to też z czynieniem dobra dla innych. I na przykład kiedy też odbudowujesz taką swoją relację czy komunikację z Bogiem i wszystko powierzasz na przykład Bogu, tak? Wierzysz w Boga, modlisz się, oddajesz Mu swoje problemy, troski, ile radości i tak dalej. I z Nim normalnie sobie rozmawiasz, jak przyjaciel z przyjacielem. I zaczyna dochodzić do ciebie właśnie ta taka głębsza prawda, że w zasadzie ta relacja jest najważniejsza i ty nikomu nie musisz się z niczego tłumaczyć, dlaczego coś robisz, ponieważ i tak o tym wszystkim wie Bóg. Więc po co walczyć z innymi, czy po co przekonywać innych, jak najważniejsze, żebyś ty się dogadał z Bogiem. Tak? I to właśnie powoduje coś takiego, że ty zupełnie inaczej zaczynasz w tym świecie funkcjonować, bo nie musisz nic nikomu udowadniać, bo ty masz swoje życie, swoje problemy, swoje cele, do których też dążysz i to jest najważniejsze. Więc tak naprawdę my mamy przede wszystkim poznać tylko siebie. I jeżeli poznamy siebie, To naprawdę schodzi z nas wiele takiej emocjonalnej szarpaniny z tymi innymi ludźmi. Zostawiamy tych ludzi w spokoju, a jak zostawiamy innych w spokoju, to sami mamy w sobie więcej spokoju. Czyż to nie jest sensowne? Ano jest, ale dojść do tego wewnętrznie, widzisz, w moim przypadku to są lata medytacji, lata pisania dziennika, więc to nie jest proste, bo każdy musi to sobie wyjaśnić na swój sposób. Więc widzisz, ja nie oczekuję, że ty cokolwiek z tego filmu zrozumiesz. <laughs> Powiedziałem to dla siebie, co uważałem za wartościowe. Więc dziękuję i pozdrawiam serdecznie.